Cześć, witajcie. Dziękuję wszystkim za podpowiedzi pisane w komentarzach odnośnie tematyki odcinka. Postanowiłem przejrzeć polskiego YouTube'a z Huntera w kwestii poradników dla początkujących, czyli co kupić i jak zarabiać. No i troszeczkę się roześmiałem, gdy zobaczyłem te wszystkie filmiki. I w dzisiejszym materiale wytłumaczę wam, dlaczego się roześmiałem, a także pokażę wam najlepszy poradnik, jaki jesteście w stanie znaleźć na polskim YouTubie. Myślę, że taki odcinek w głównej mierze przyda się osobom nowym, ale też osobom, które już mają jakiś staż z tą grą, tylko że na przykład nie mają za dużo GMS-ów. Także najpierw pokażę wam i wytłumaczę, co kupić i dlaczego, a po tym wszystkim oczywiście wam powiem, jak na to wszystko zarobić. Także ja już przenoszę się do sklepu, zaraz się widzimy i wszystko wytłumaczę. Na początek sprawa dość oczywista, czyli jeśli wejdziemy sobie do sklepu, to za darmo możemy odebrać taką jednolówkę, o której mówiłem w jednym z odcinków, gdy polowałem na bernikle z każdym typem strzelby. No i w odróżnieniu od sztucera 243 takiej jednolówki nie dostajemy z automatu, musimy właśnie wejść sobie do sklepu i tutaj ją sobie kupić. Oczywiście mówię kupić, ale to jest za 0 emsów. Ta jednolówka używa amunicji kalibru 12,70. Jest to amunicja darmowa, która uzupełnia się na początku każdego polowania i na początku każdego polowania dostajemy po 3 paczki breneki, 3 paczki loftek oraz 3 paczki śrutu. No i za pomocą tej jednolówki jesteśmy w stanie, tak jak widzicie tutaj na tej liście, zapolować niemalże na wszystkie gatunki zwierząt. Mówię wszystkie, ponieważ nie zapolujemy na bawoły wodne, nie zapolujemy na bantenga oraz na bizona. A jeśli chodzi o resztę gatunków, no to zależnie od typu amunicji jesteśmy w stanie, tak jak mówiłem, zapolować na wszystkie. Następnym absolutnie koniecznym przedmiotem czy przedmiotami są wabiki i oczywiście mam na myśli tutaj wabiki dźwiękowe. Używanie większości tych wabików sprawia, że zwierzęta no po prostu przychodzą do nas, o wiele łatwiej się na nie poluje, niż gdybyśmy tych wabików nie używali. A niektóre wabiki mają takie działanie, że zwierzęta po prostu odpowiadają odgłosem na nasz wabik. Na przykład jest to właśnie wabik na wapiti, wabik na bażanty, który swoją <laughs> drogą myślę, że jest najrzadziej używanym i najrzadziej posiadanym wabikiem. I oczywiście jest jeszcze wabik lokalizujący indyki. Także jeśli właśnie tych wabików użyjemy, no to jest szansa, że zwierzę się odezwie. A tak jak mówiłem, reszta wabików działa w taki sposób, że te zwierzęta po prostu do nas przychodzą. Oczywiście możemy te wszystkie wabiki kupować oddzielnie, ale jeśli ktoś nie chce się bawić w takie oddzielne kupowanie, to możemy przejść sobie tutaj w zakładkę zestawy i tutaj na ostatniej, czyli to jest szósta strona, znajdziemy już taki zestaw wabików gotowy do kupienia. No oczywiście, tak jak widzicie, jest to Cena zestawów oczywiście jest w EMS-ach, no także to jest ten oczywiście minus, ten mankament mały, że trzeba za gotówkę kupić właśnie tą wirtualną walutę. Pierwszą darmową bronią, tak jak widzieliście, była jednolówka, którą należy sobie odebrać ze sklepu. Natomiast broń, której nie musimy odbierać i mamy ją już z automatu w grze, jest to właśnie sztucer 243. No i jeśli właśnie chodzi o ten sztucer, to tak jak widzicie tutaj lista tych dozwolonych gatunków, na które możemy polować za pomocą tego sztucera, tej amunicji, no jest dosyć krótka. Także jak widzicie, co najwyżej jesteśmy w stanie tutaj jakiegoś jelenia średniej wagi upolować. No i w tym momencie przydałoby się znaleźć jakiś większy kaliber, przy którym ta lista dozwolonych gatunków będzie o wiele większa. I taką bronią może być na przykład sztucer ekspresowy 9,3x74. Jak widzicie, są to dwie wersje, natomiast no, różni się to tylko wyglądem, w działaniu jest oczywiście to samo. I jak wejdziecie sobie właśnie tutaj w tą zakładkę tej broni i spojrzycie na listę dostępnych gatunków, no to zobaczcie, wygląda to o wiele, o wiele lepiej niż w przypadku sztucera tego podstawowego. No i za pomocą tej broni dozwolone jest polowanie na zwierzęta od bawoła, czyli największego gatunku dostępnego w grze, aż do kojota. Tutaj o, w tym miejscu właśnie Wam pokażę, że na kojota możemy z tej broni zapolować. Także zakres tutaj tych dozwolonych gatunków w przypadku tego sztucera jest naprawdę, naprawdę ogromny. No dobra, to powiedzmy, że mamy ten sztucer ekspresowy 9.3 i mamy tą jednolówkę. A możemy zrobić też coś takiego, takie połączenie tego sztucera i jednolówki i tym właśnie jest drilling. Jeśli jednolówkę możemy nazwać jednolówką, bo ma tylko jedną lufę, to analogicznie drilling możemy nazwać taką trójlówką, dlatego że posiada on dwie lufy na amunicję, taką jak Breneka, Loftki czy Śród, oraz jedną lufę na amunicję 9.3, tak jak widzieliście w tym poprzednim sztucerze ekspresowym. Także mając tą jedną broń, jesteśmy w stanie zapolować już na dosłownie każdy gatunek zwierzęcia w grze. Absolutnie bez żadnych wyjątków. Jak prześledzicie sobie tą listę właśnie dozwolonych gatunków, to zobaczycie, że możemy zapolować dosłownie na wszystko. Oczywiście za pomocą odpowiedniej amunicji. W zakładce broni kombinowanej oprócz właśnie tego drillinga możemy znaleźć też taką broń jak Scout. Występuje to w dwóch wersjach kolorystycznych, ale absolutnie nie ma żadnej różnicy w działaniu. Scout to jest jedyna taka broń w grze, która posiada taki, można powiedzieć, dwójnóg, taki z angielskiego to jest bipod, czyli taką podstawkę, którą możemy właśnie sobie rozłożyć w pozycji leżącej. No i wpływa to na stabilizację naszego ruchu, naszego strzału. Także ja bardzo często korzystam, kiedy wiem, że będę oddawać strzał na dużą odległość. No i ten Scout ma całkiem fajną listę, jeśli chodzi o dozwolone gatunki, ponieważ mamy do dyspozycji dwa typy amunicji. No i możemy tutaj z takiego skauta zapolować nawet na rysia czy na lisa, ale także na łosia czy na jakieś niedźwiedzie. Oczywiście jak już wyjdę z tego sklepu, to wam pokażę, jak to wygląda w przypadku tego skauta, ale tutaj jest jeszcze taki mały szczegół, którego nigdy nie zauważyłem, także tutaj dziękuję koledze Radkowi za zwrócenie uwagi, ponieważ mamy tutaj właśnie te dwa typy tego skauta. Ten tańszy, on posiada oczywiście, kupując paczkę amunicji, dostajemy tam 10 naboi, jednak ten scout działa tak, że on tutaj ma taki magazynek mieszczący właśnie 5 naboi, czyli po wystrzeleniu 5 naboi musimy przeładować i załadować kolejne 5. Natomiast ten drugi scout w wersji Elite, oczywiście droższy nieco, on już nie posiada takiego magazynku na 5 naboi, tylko tutaj nie mogę znaleźć, o, w tym miejscu. Zobaczcie, tu mamy 10 naboi, czyli nie musimy absolutnie ani razu przeładowywać, ponieważ gdy ładujemy tą broń tą paczką amunicji, to mamy od razu 10 naboi, nie musimy ani razu przeładowywać tego skauta. Jako że w ostatnim odcinku zapolowałem sobie na Timber Goldzie używając muszkietów, no to oczywiście nie może tutaj w tym odcinku zabraknąć muszkietu inline, czy też muszkietu kapiszonowego. Naprawdę nie doceniłem tych broni, dawno z nich nie polowałem i właśnie ostatnio postanowiłem nagrać taki odcinek, używając tych w cudzysłowie zadymiaczy. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z tą zadymą, zapraszam do poprzedniego odcinka. Natomiast jak się okazało, one naprawdę, naprawdę mają moc. Oczywiście mógłbym nadal tutaj wam mówić, mówić i polecać inne bronie, natomiast te, które wymieniłem, to są te, które myślę najbardziej mogą się przydać. A jeśli już mamy jakąś broń kupioną, no to oczywiście nie może zabraknąć tutaj lunety, bo bez lunety no to naprawdę jest ciężko na większą odległość coś strzelić. No i warto tutaj zastanowić się, zobaczyć, popatrzeć, która luneta jest kompatybilna z jak największą ilością broni. Ja tutaj polecam lunetę Eagle MK1. Jak sobie tutaj spojrzycie niżej, zobaczcie na jakiej ilości broni jesteśmy w tą lunetę w stanie zamontować. No jest naprawdę szeroki, szeroki wachlarz możliwości. A jeśli chcecie, wolicie lunetę troszkę słabszą, z troszkę mniejszym przybliżeniem, to zobaczcie sobie na tą lunetę od Anschutza. Ona, tego co widzę, ma oczywiście dosyć podobną ilość, jeśli chodzi o kompatybilne bronie. Możecie sobie oczywiście przejrzeć dokładnie w sklepie. Także polecam właśnie tą, którą powiedziałem, wymieniłem przed chwilą. No i oczywiście tą, którą pokazuję teraz. To są dwie takie, które bym tutaj polecił, jeśli chodzi o broń długą. No okej, w takim razie to, co pokazałem Wam do tej pory, to były właśnie bronie, które polecam każdemu, rekomenduję naprawdę każdemu. Nieważne, czy to jest osoba początkująca, czy osoba, która już troszkę pograła w tą grę. Natomiast wiadomo, że każdy może tutaj odnaleźć swój własny styl polowania, także teraz opowiem troszkę właśnie odnośnie tych styli, bo na razie pokazałem Wam tylko broń długą, czyli strzelanie na głośno. No i teraz pokażę Wam troszkę coś innego.
Sporo graczy, w tym oczywiście też ja, lubią polować właśnie na cicho, czyli przy użyciu czy to jakichś łuków, czy to właśnie kuszy. No i w sklepie mamy do dyspozycji takie łuki jak łuki bloczkowe. Przykładem będzie tutaj powiedzmy Pulsar, czy też tutaj niżej Snakebite. No jest oczywiście też Parker Python. No i to są takie typy łuków, z których jesteśmy w stanie w prosty sposób strzelać, ponieważ nie dość, że mają one tak zwane piny, czyli te podziałki w celowniku, no to na niektórych z nich można jeszcze zamontować taką lunetę, ale są do dyspozycji też łuki takie bardziej klasyczne, z którymi oczywiście jest troszkę wyzwanie, na przykład taki łuk refleksyjny, łuk długi, powiedzmy łuk arktyczny i tak dalej, i tak dalej. No jest tutaj troszkę ciężej, ponieważ trzeba wyczuć te właśnie celowanie, bo w każdym z tych łuków tradycyjnych wygląda to troszkę inaczej. No i mamy też oczywiście oprócz tych łuków mamy kuszę, do dyspozycji kusza rewersyjna oraz tutaj niżej kusza ten point. Ja oczywiście polecam kuszę rewersyjną. Dlaczego? No to zapraszam Was do odcinka, w którym polowałem na bawoły, tam wszystkiego się dowiecie. Jeśli jesteś początkującym graczem, no to z pewnością maksymalna ilość ekwipunku, który możesz unieść, wynosi 10 jednostek. Jeśli chcesz to podwoić, zwiększyć podwójnie, no to możesz tutaj wejść sobie w zakładkę dodatki. Tu mamy coś takiego jak zwiększoną pojemność ekwipunku. No i właśnie mając tutaj tą zwiększoną pojemność, możemy tutaj nosić ze sobą nawet 20 kg czy tam 20 jednostek. No dobra, to w takim razie powiedziałem Wam już o broniach, o lunetach, o łukach, o wabikach i o ekwipunku. No i musicie tak naprawdę sami tutaj pograć sobie, pochodzić po różnych rezerwatach, zapolować na różne zwierzęta. No i wtedy wyrobicie swoją własną opinię, co Wam tutaj najbardziej pasuje, jakie bronie, jaki styl polowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz tutaj zebrałem parę takich pytań, które często się powtarzają. No i oczywiście pokażę Wam na ekranie, co to są za pytania i no właśnie postaram się odpowiedzieć na to wszystko. Także zaczynamy. Jeśli chodzi o namioty, to są one tutaj bardzo użyteczne, no bo jeśli powiedzmy nie chcecie startować każdej sesji właśnie w leśniczówce, no to namioty działają właśnie w taki sposób jak taka leśniczówka, czyli możemy zacząć grę właśnie w takim namiocie. Możemy ustawić go sobie niemalże w każdym dowolnym miejscu w rezerwacie, no oczywiście jeśli jest to płaski teren. No możemy się między tymi namiotami teleportować. Dzięki posiadaniu takiego zestawu kempingowego możemy właśnie przemieszczać się między tymi namiotami. Natomiast jest to bardzo użyteczne, kiedy właśnie chcemy szybko przedostać się do jakiegoś miejsca. Może to jest jakieś, nie wiem, swoje ulubione miejsce ktoś ma i tak dalej, i tak dalej.
Pojazdy są całkiem wolne, jeśli chodzi o The Hunter Classic. No i zużywają też paliwo, za które trzeba dodatkowo płacić. Jeśli chodzi o mnie, no to kiedyś właśnie kupiłem sobie <laughs> jednego i do tej pory rzadko, rzadko naprawdę kiedy go używam. No robię to tylko wtedy, kiedy chcę dostać się do jakiegoś określonego miejsca, na przykład żeby rozłożyć namiot, czy jakiś podajnik, czy beczkę. Natomiast na co dzień tego nie używam, bo kiedy jeździmy takim samochodem, to oczywiście zwierzęta się płoszą. No także, tak jak właśnie powiedziałem, używam samochodu tylko jeśli chcę rozstawić jakiś sprzęt na mapie. W grze mamy dostępne trzy typy psów. Są to oczywiście aportery, które przyniosą nam jakieś małe zwierzęta typu bażant, kaczka, gęś, czy jakiś królik albo zając. Mamy też oczywiście dostępne posokowce, czyli są to psy trupiące, które są przydatne wtedy, kiedy oddaliśmy niezbyt pewny strzał lub nie możemy poradzić sobie z wytropieniem strzelonej zwierzyny. Także wtedy taki pies może być przydatny. No i mamy też dostępne wyżły niemieckie, czyli to jest taki typ psa, którego zabieramy na polowanie i dzięki niemu możemy właśnie znaleźć jakiegoś królika czy bażanta. On po prostu wytropi te zwierzęta. Jeśli mamy większy poziom tego psa, no to znajdzie on wtedy lisy czy kojoty, no a w najlepszym przypadku, kiedy mamy ten poziom najwyższy, to wtedy taki pies jest w stanie nawet jelenia wytropić. Jeśli chodzi o kamuflaż, o odzież, no to naprawdę ona działa i może nam w wielu przypadkach pomóc. Jeżeli ktoś umie troszkę angielskiego, to tutaj polecam stronkę The Hunter Wiki, na której możecie sobie sprawdzić, jak dany kamuflaż się spisuje, jeśli chodzi o dane zwierzęta w kategorii wizualizacji, redukcji zapachu, a także redukcji oczywiście dźwięku. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zajrzyjcie do opisu, tam właśnie zamieszczę link do tej strony. Naprawdę jest ona bardzo, bardzo pomocna. Jeśli chodzi o mnie, no to na White Rime Ridge ubieram taki oto kamuflaż, na mapę australijską coś takiego, a na każdą inną mapę ubieram coś takiego, czyli Bone and Cracked. No i mając coś takiego ubrane, nie mam żadnych problemów, żeby upolować coś z łuku z około 20 metrów, także naprawdę, naprawdę polecam. No chodzę w tym dosłownie na każdej mapie, no nie licząc tych dwóch, o których wspomniałem przed chwilą. Jeśli mówimy o zwyżkach, o jakichś trójnogach, ambonach, czatowniach i tak dalej, no to bez wątpienia są one super dodatkiem do gry. W pewnym momencie ułatwiają też rozgrywkę, ale jest to wymagane też w niektórych misjach, żeby upolować dane zwierzę właśnie przy pomocy jakiejś zwyżki, jakiegoś trójnogu, ambony i tak dalej. No dobra, to pokazałem wam parę broni, parę innych przedmiotów, co kupić i tak dalej.
No ale przydałoby się też znaleźć odpowiedź na pytanie, za co to wszystko kupić, jak mamy to zrobić, w jaki sposób zarobić. No bo jeśli w wyszukiwarkę YouTube'a wpiszecie The Hunter Classic jak zarobić, no to większość osób powie wam coś takiego. A idźcie sobie na kaczki, albo na gęsi, może jednak na bezpłetwce, a może w sumie na bernikle. No i wszystko super, fajnie, wszystko jasne, wszystko wiadomo. No tylko pojawia się te jedno, najmniejsze, a zarazem kluczowe pytanie. Jak mam na to wszystko <laughs> zarobić? No i teraz jest ten moment, w którym powinienem odpowiedzieć na te pytanie z początku odcinku, czyli dlaczego się śmieję, gdy widzę wszędzie na YouTubie te pseudoporadniki, gdzie w tytule jest napisane jak szybko zarobić, jak najłatwiej zarobić, jak zarobić na start, a w miniaturce <laughs> mają takie bezpłetwce, gęsi, kaczki albo bernikle. No dobra, fajnie, że pokazałeś graczom, w jaki sposób można sobie tu zarobić. Oczywiście polowanie na ptactwo, no to jest dosyć fajny pomysł, dosyć fajnie można tutaj się pobawić. Natomiast nie rozumiem podawania tego przykładu dla osób nowych, które na starcie no nie mają być może żadnej broni i żadnych GM-sów, nic kompletnie. A ja w tym odcinku staram się właśnie pokazać te najprostsze sposoby, staram się wytłumaczyć, co najlepiej kupić, no i patrzę na to pod względem oczywiście ekonomicznym. No nie mówię tutaj, ej, kup sobie tam karabin 270, bo fajnie mi się strzela. No dobra, kupujesz taki 270, no i patrzysz, o kurczę, dlaczego nie mogę zapolować na łosia? No właśnie. <laughs> Dlatego podałem wam parę tutaj broni, które mają szeroki zestaw, jeśli chodzi o dozwolone gatunki do polowania. A teraz weźmy na przykład sobie te bernikle, no bo powiedzmy obejrzeliście sobie jakiś poradnik do Huntera, jak tu zarabiać i ktoś wam mówi, a idźcie sobie na bernikle. No dobra, no to posłużmy się w takim razie królową nauk, czyli matematyką, no i policzmy sobie, ile to wszystko tutaj może kosztować, jeśli chodzi o te bernikle. Absolutne minimum, jeśli chodzi o tutaj polowanie na bernikle, no to na pewno jest czatownia, która kosztuje ponad 7600. Wymagane na pewno będą dwa wabiki. Wabik dalekiego zasięgu, taki jak właśnie ten tutaj, lub można też użyć skrzydeł. One mają dokładnie takie same działanie, ale ja właśnie polecam skrzydła ze względu na to, że no już mówiłem w poprzednich odcinkach, po prostu denerwuje mnie ten dźwięk tych wabików powtarzany ciągle, taki zapętlony, także wolę sobie tutaj używać tych skrzydeł. No dobra, ale w każdym razie te skrzydła to jest prawie 3000. Kolejny drugi wabik wymagany to jest wabik krótkiego zasięgu, kolejne 3000. No i to jest, można powiedzieć, takie absolutne minimum, takie minimum z minimum, jeśli chodzi o polowanie na gęsi. Ale nie wspomniałem tutaj oczywiście o bałwankach. Bałwanków możemy dać maksymalnie 24. Oczywiście fizycznie możemy tutaj z 200 tych bałwanków pomieścić, ale no nie ma większego sensu dawać więcej niż 24, dlatego że 24 bałwanki dają tak jakby 100% maksymalną tutaj atrakcyjność. Oczywiście nie znaczy to, że każdy klucz, który będzie przelatywał, to będzie właśnie schodził, wszystkie sztuki będą tutaj do nas przylatywały, ale daje nam to właśnie największą szansę na odbicie jakichkolwiek sztuk z klucza. No i jeśli chodzi o mnie, jeśli miałbym tutaj podawać jakąś minimum, jeśli chodzi o te bałwanki, no to podałbym tutaj 6 sztuk, czyli 1/4, co daje równo 25%. No i takie 6 bałwanków to jest troszkę ponad 10 tysięcy GM-sów, czyli razem już nam tutaj tworzy się prawie 24 tysiące GM-sów i to już wymaga upolowania prawie 1200 gęsi, bo licząc, że każda gęś to jest 20 GM-sów, no to musimy średnio upolować prawie 1200 GM-sów, żeby taka inwestycja złożona z czatowni, dwóch wabików i 6 bałwanków nam się zwróciła. No i biorąc pod uwagę, że macie tą jednolówkę, którą podałem właśnie na początku filmiku, że można za darmo odebrać ją właśnie ze sklepu, no może się zdarzyć tak, że komuś już po prostu ta jednolówka nie będzie odpowiadać, będzie to po prostu za mało, albo kogoś będzie denerwować fakt, że jest to jednolówka, czyli możemy oddać tylko jeden strzał na raz i trzeba co chwilę przeładowywać, no to wtedy taka osoba sobie pomyśli, kurczę, może kupię coś lepszego. No i w tym momencie można kupić coś takiego jak strzelbę 1270, która mieści w sobie 6 naboi. No jest całkiem szybko strzelna. Oczywiście jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, zapraszam do odcinka, w którym polowałem z każdego typu strzelby. Natomiast ta strzelba 1270, tak zwana pompka, jest to najtańszy shotgun, zaraz oczywiście po tej darmowej jednolówce. No i jest to koszt rzędu, no tak jak czatownia, 7650, czyli w tym momencie mamy tak, czatownię, dwa wabiki, 6 bałwanków i tą strzelbę, co nam daje ponad 31 tysięcy GM-sów i ponad 1,5 tysiąca gęsi do upolowania, żeby nam się to wszystko zwróciło. Następnie może pojawić się taki problem, tak jak widzicie, ja jestem tutaj troszkę dalej od leśniczówki, no i nawet jeśli chcielibyście być w tym miejscu tutaj, gdzie ja jestem teraz, albo ciut bliżej, na przykład na tym polu, no to w pewnym momencie jak mielibyście biegać co chwilę właśnie z tej leśniczówki do tej czatowni, no i mogłoby się zdarzyć, że ktoś czegoś zapomni, trzeba się wracać i tak dalej, i tak dalej, no to bardzo wygodnie jest mieć coś takiego, jak ja mam tutaj, czyli po prostu namiocik. No a taki namiot, jak wiecie, to jest koszt prawie 10 tysięcy, troszkę ponad 9. No i teraz taki zestaw z tym, co wymieniłem przed chwilą i jeszcze namiotem, no to mamy już ponad 40 tysięcy GM-sów i to już jest 2000 gęsi do upolowania. No i oczywiście cały czas mamy tutaj w składzie 6 bałwanków. A ktoś pomyśli, no dobra, ale ja chciałbym, żeby tutaj więcej mi tych gęsi zlatywało, żeby częściej te klucze odbijały. No i wtedy dokupienie tych 18 bałwanków do tych 6, które mamy teraz, to jest dodatkowy koszt ponad 30 tysięcy. Czyli łącznie, mając taki zestaw jak ja mam tutaj, akurat mam dwie czatownie, ale policzę jedną. Mam tutaj namiot, mam czatownię, Mam oczywiście tutaj lepszą broń niż jednorówkę. Mam 24 bałwanki. No i taki koszt wszystkiego to już jest grubo ponad 70 tysięcy GMS-ów. Jak sobie podzielicie przez 20, to wychodzi ponad 3,5 tysiąca gęsi, które musicie upolować, żeby zwróciła wam się ta cała inwestycja. Także teraz już wiecie, dlaczego wyśmiewam tych wszystkich youtuberów, którzy na początek dla nowych graczy polecają polowanie na gęsi, czy na jakieś kaczki bezpłetwce i bernikle. Dobra, to ja troszkę się tutaj nagadałem, no nie pomyślcie, że <laughs> tutaj jakoś się spinam, że tutaj jakoś szkaluję tych innych youtuberów, ale naprawdę śmieszy mnie to, gdy polecają oni nowym graczom polować właśnie na ptactwo. Także ja wam pokażę prawdziwy poradnik dla prawdziwych nowych graczy. Także za chwilkę przeniosę się w pewne miejsce i pokażę wam, w jaki sposób najlepiej możecie zainwestować w swoje ciężko zarobione GMS-y na pierwszym etapie gry. Ale zanim do tego dojdzie, to pozostawię was jeszcze troszkę w niepewności, ponieważ podzielę ten poradnik na dwie części i w tej części, którą obejrzeliście teraz, przedstawiłem wam, co kupić, co polecam i tak dalej, i tak dalej. Oraz uzasadniłem, dlaczego nie powinniście słuchać większości youtuberów, którzy mówią, że powinniście pójść zapolować sobie na kaczki, na gęsi, bezpłetwce czy bernikle. Ja wam pokażę o wiele prostszy, o wiele tańszy, o wiele szybszy sposób na to, żeby co nieco sobie zarobić. Odcinki planowo powinny pojawiać się w czwartki oraz niedzielę, ale ze względu na to, że jest to poradnik, to nie chcę, żebyście tutaj musieli długo czekać, dlatego druga część pojawi się już we wtorek po południu. Także w międzyczasie zapraszam Was na mojego Discorda, na którym na pewno dostaniecie powiadomienie o tym, że pojawił się nowy odcinek. Tak jak mówiłem na początku, zapraszam Was tutaj do quizów, do konkursów, żeby troszkę sobie zarobić. Nie przedłużam i widzimy się w drugiej części poradnika, który pojawi się właśnie, tak jak mówiłem, we wtorek po południu.